Cześć, z tej strony Grafzero, vlog literacki. Dzisiaj krótka piłka i to taka krótka piłka, która normalnie by się pewnie nie pojawiła, ale z pewnych przyczyn stwierdziłem, że muszę Wam o tej książce opowiedzieć, żeby może nie tyle Was ostrzec, co po prostu być uczciwym wobec Was. Więc nie będzie to recenzja krytyczna, nie będę się nad tą książką wyzłośliwiał, nie wiem, złościł czy krytykował, bo uważam, że była bardzo, bardzo przyzwoita, ale jest jednak pewne ale, o którym muszę wspomnieć. Więc nie trafię ona do krótkiej piłki, tylko raczej do ciekawej książki, bo tutaj pewne rzeczy wokół bez przypadku Rafała Kosika, no jednak zmusiły mnie do tego, żeby się wypowiedzieć. Więc już tak po tym nieco tajemniczym wstępie przejdźmy do tematu. Czym ta książka jest? Oczywiście jest to powieść z gatunku, czy też utrzymana w konwencji cyberpunk. Wy, którzy oglądacie ten kanał regularnie, na pewno wiecie, ale ponieważ może się ktoś taki trafić, kto nie wie, nie orientuje się, więc w największym skrócie, całkiem niedawno, wczoraj dosłownie w telewizji polskiej, w tym wielkim quizie czytelniczym było nawet pytanie o Bruce'a Bethke, jaki termin właśnie wymyślił na tych nastolatków w sieci, którzy tam wszystko niszczą i tak robią różne zamieszania. Oczywiście żaden bromans, tylko cyberpunk, tak? Cyberpunk to właśnie nazwa takiej konwencji w świat przyszłości, świat, w którym człowiek jest bardzo mocno ulepszony poprzez technologię. Technologia bardzo szeroko ingeruje w nasze życie, daje nam niezwykłe możliwości, a mimo to wszyscy są smutni. A dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, bo ta technologia i też to, jak my z niej korzystamy, jak my eksploatujemy nasz świat, prowadzi do wielu nieprzyjemnych rzeczy. Mamy katastrofę ekologiczną, mamy przeludnienie, mamy w miastach wojny gangów, mamy wielkie korporacje, które nam więcej od nas zabierają niż nam dają, mamy biedę, mamy nierówności społeczne. No i też przede wszystkim, co jest też jednym z ważniejszych wyróżników cyberpunku, mamy bardzo, bardzo szeroko zarysowany taki obraz kontrkultury albo subkultur, które no, podporządkowują sobie rzeczywistość, przynajmniej jej część, tak? Jakieś tam wojny gangów, wojny ludzi, którzy się właśnie grupują, nie ma państw, nie ma jakichś idei narodowych, albo są gdzieś tam jakieś szczątkowe, więc ludzie się grupują w jakieś takie właśnie, no tutaj, no nie wiem, no gangi, czy też przynależność jakąś właśnie, no subkulturową, o, można tak powiedzieć. Więc tak ten świat wygląda w największym skrócie. Jak sami widzicie, ramy tego świata są bardzo ścisłe i jest to jeden z takich, jedna z przyczyn, które sprawiają, że bardzo trudno jest w ramach cyberpunku stworzyć coś jakiegoś nowatorskiego, coś, co wykracza poza te granice. Raczej trzeba pisać, trzeba tworzyć tak, żeby te granice pozostały gdzieś tam sobie w tle, a my eksplorujemy różne mniej lub bardziej typowe problemy, które ta rzeczywistość ze sobą niesie. Nie chcę powiedzieć, że Rafałowi Kosikowi się to nie udało, bo mam takie wrażenie, czytając jego powieść, że on nie stawiał sobie tego za cel. Więc bardzo uczciwie napisał nam bardzo ciekawą powieść rozrywkową. Jeżeli szukacie rozrywki w ramach takiej rzeczywistości, jeżeli graliście w grę komputerową, jeżeli oglądaliście serial animowany na Netflixie, to myślę, że ta powieść się Wam spodoba. Mimo wszystko wydaje mi się, że wobec gry i wobec serialu, które miały takie możliwości, no wizualnie, tak, działać na nas, muzyką działać na nas, przecież muzyka do serialu to było coś pięknego. Gra, która wiem, że gracze no to tam narzekali, że to miało być rewolucyjne, a jest tylko dobre, tak, więc no okej, niech tak będzie, ale to też jednak działało na nas, tworzyło klimat poprzez dźwięk, poprzez obraz. Tutaj tego nie ma, więc ta książka siłą rzeczy jest nieco na straconej pozycji, ale mimo wszystko jako taka rozrywka, jako dodatek do tego wszystkiego świetnie spełnia swoją rolę. To jest po prostu dobrze napisana powieść akcji. Zresztą z samego blurbu to wynika, no bo tutaj możemy przeczytać, że no, bohaterowie: były żołnierz, tancerka z nocnego klubu, korporatka, negocjatorka, sześciopalczasty chirurg marzący o życiu gangstera urzędnik i nastoletni nerd. No, dlaczego na przykład nerd jest nastoletni, a nie mógłby być starszy? O, to jakby był stary, podstarzały nerd, to by było dopiero coś. Taki netrunner właśnie w wieku 70 lat. To by było coś nowego, odkrywczego. No tutaj jednak jest dość standardowo. Dalej czytamy na przykład bez przypadku to turn pager. Kocham te zwroty z języka angielskiego, no ale pełen zwrotów akcji thriller SF. I tak, to jest właśnie pełen zwrotów akcji thriller science fiction. Myślę, że jak ktoś tam jest obyty w cyberpunku, to będzie wiedział, do czego to wszystko dąży, jak się to wszystko skończy. No nic go tu nie zaskoczy, ale jeżeli, tak jak powtórzę raz jeszcze, szukacie przyzwoitej rozrywki, to jak najbardziej się na tej książce nie zawiedziecie. Ale, no właśnie, 6 minut, tyle by mi wystarczyło na tę książkę, ale muszę jeszcze o czymś wspomnieć, bo tutaj patroni, bardzo z tego miejsca dziękuję, pokazali mi dwa teksty, które pojawiły się na temat tej książki w Nowej Fantastyce.
Pierwsza to była recenzja Tymoteusza Wronki. Mam nadzieję, że dobrze sobie zapisałem nazwisko. I nie mogę temu tekstowi nic zarzucić. Znaczy, on jest taki trochę hura optymistyczny, ale no uczciwie też przyznaję w finale, że to jest najbardziej rozrywkowa z powieści Kosika. Tak, niech tak będzie. Nam podkreśla to tło, że tutaj jest takie, a nie inne. No też jest to prawda. Tylko no mówię, to trzeba pamiętać, że tutaj nacisk jednak jest kładziony na rozrywkę, ale oczywiście to jest też prywatna ocena autora. No ja mam może trochę inną. Autor recenzji z Nowej Fantastyki może też czegoś innego szuka w literaturze, więc okej, ja tego tekstu się w ogóle nie czepiam. Natomiast pojawia się tam też tekst Magdy Gacyk. Tekst, trudno mi powiedzieć, czym on miał być w założeniu. To znaczy, czy to była recenzja książki, nie wiem, bo tam są cytaty z tej książki, są jakieś odniesienia, jest okładka chyba nawet gdzieś tam wstawiona. Czy to jest jakaś analiza, nie wiem, próba jakiejś interpretacji tej powieści? Ciężko mi powiedzieć. I powiem tak, gdyby ten tekst pojawił się w Przekroju, w Tygodniku Powszechnym, w jakimkolwiek innym piśmie, no, które jest poświęcone kulturze, ale powiedzmy no, nie ma związku jakichś mocnych z fantastyką, to ja bym to jeszcze był w stanie zrozumieć. No, wziął się jakiś redaktor, przeczytał książkę, pewne rzeczy mu się skojarzyły, napisał taki tekst. Natomiast jeżeli to się pojawia w Nowej Fantastyce, to mi po prostu ręce opadają. Bo tak, o czym to jest? No tam jest tak, o Neuralinku Microsoft, czy nie Microsoftowym, Neuralinku tym maskowym, tak? Czyli tym urządzeniu, które tam na małpach było testowane, ma nam pomóc łączyć się bezpośrednio z komputerem, o dążeniu do nieśmiertelności, tutaj takich jakichś inicjatywach podejmowanych w Stanach Zjednoczonych, o sztucznej inteligencji, o tym, co się dzieje teraz w mediach społecznościowych, o kreowaniu nowych autorytetów, no parę jeszcze innych takich elementów tutaj, które żrą dzisiaj, których się mówi, które sprawiają, że my o nich chcemy dyskutować, tam się w tym tekście pojawiają. Wszystko to okraszone cytatami z tej oto książki. I możemy na początku przeczytać coś takiego. Autorowi udaje się trik zarezerwowany dla magików science fiction. Żonglując czasem teraźniejszym i przyszłym, przechodzi niezawodnie od tego, co może przynieść enigmatyczna przyszłość, do tego, co niesie frenetyczna teraźniejszość. Wszystko fajnie. Tylko ja po takim tekście, nie znając tej książki, spodziewałbym się jakiejś powieści na miarę Neila Stephensona, która w której te wspomniane elementy, jak coś tutaj artyści, nie wiem, tworzący z ludzkiego ciała, te AI, te różne takie dziwne rzeczy, które nas frapują i nas straszą, które tam są na pierwszym planie. Że o tym jest ta książka, o takiej analizie tych zjawisk, o próbie odpowiedzi na to, co one z nami robią i co one będą z nami robić. Natomiast w tej powieści to wszystko, o czym pisze autorka tekstu, Magda Gacyk, jest po pierwsze na drugim planie, a po drugie, to nie jest tak, że Rafał Kosik to wszystko wymyślił. Jeżeli weźmiecie jakąkolwiek inną książkę, jeżeli weźmiecie grę Cyberpunk, i nie mówię nawet o jakichś wybitnych tutaj książkach Williama Gibsona, Neila Stephensona, tylko weźmiecie jakieś tam właśnie sobie te historyjki o kobietach z tymi mackami, nie mackami, no z tymi odnóżami modliszki, tak? Najlepsza broń w cyberpunku moim zdaniem. No tam to wszystko znajdziecie. Też w tle. Też nie na pierwszym planie. Więc, a z tego tekstu wynika tak, jakby to była jakaś tutaj, no nie wiem, no niezwykła rzecz, tak? Jakby to była książka otwierająca nowe horyzonty. A tak nie jest. Tak po prostu nie jest. I uważam, że takie teksty robią tej książce więcej szkody niż pożytku, bo należałoby raczej ją uczciwie tutaj pokazać jako no, bardzo przyzwoitą powieść akcji. Przecież w tym nie ma niczego złego. Nawet recenzent tej książki z Nowej Fantastyki to dostrzegł. Dlatego właśnie powstała ta krótka recenzja, bo jeśli ktoś tej książki nie kupił i szuka szalenie ambitnej powieści, właśnie reagującej na nowoczesność, reagującej na to, co się dzieje, analizującej to, co się dzieje, to, co się może stać, to ja bym jednak radził szukać jakiegoś starego, dobrego, sprawdzonego tytułu cyberpunk z tej niszy, niż sięgać po bez przypadku. Natomiast oczywiście, jeżeli chcecie, idą święta, chcecie sobie odpocząć przy świętach, poczytać coś, od czego nie będziecie się być może mogli oderwać, to wtedy jak najbardziej bez przypadku będzie w sam raz. Naprawdę. No. To by było na tyle. Zachęcam do dyskusji w komentarzu. A, no właśnie, to jest powieść cyberpunkowa. Czy ona ma szansę na nominację do Zajdla? Moim zdaniem szansę ma. I ja myślę, że zobaczymy ją w nominacjach do Zajdla, więc mogę się mylić oczywiście, ale myślę, że jak najbardziej w przyszłym roku, więc ja też trochę pod tym kątem czytałem tę powieść. No ale czas pokaże. Jako ciekawostka jeszcze. To jest chyba jedna z nielicznych polskich powieści, nie wiem, czy w ogóle <laughs> jakakolwiek taka była wcześniej, która wyszła jednocześnie w języku polskim i jednocześnie w Stanach Zjednoczonych w języku angielskim. No, albo premiera była mniej więcej taka sama, albo prawie w tym samym momencie. Ja trochę popatrzę przy co czytała Europa, postaram się popatrzeć, jaki tam był odbiór tej książki na Zachodzie. Może wspomnę, jeśli nie zapomnę, to postaram się tam po recenzjach poszperać, czy się to gdzieś jakimś szerszym echem odbiło. A teraz już kończę. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze bez pardonu.